Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Andrea Doria. Szanowny Panie Stanisławie, jak ocenia Pan warszawskie przemówienie Bidena w zestawieniu z wygłoszonym tego samego dnia przemówieniem Putina? Jak duża jest szansa, że słowa Bidena dotrą do przeciętnego Rosjanina? No, to stuprocentowa jest szansa, że dotrą, bo przecież rosyjskie media o tym przemówieniu pisały. Być może nawet nie podały jego tekst, przynajmniej niektóre, a w każdym razie tezy. No teza jest jedna z tego warszawskiego przemówienia prezydenta Bidena, że Ukraina musi zwyciężyć. Musi zwyciężyć, bo od tego zależą nie tylko losy Ukrainy, właściwie to w tam najmniejszym stopniu losy Ukrainy od tego zależą, ale od tego zależy, czy Ukraina zwycięży, czy nie, to zależą losy Partii Demokratycznej w Stanach Zjednoczonych, bo Partia Demokratyczna z prezydentem Bidenem na czele właściwie można <laughs> powiedzieć, że przyczyniła się w znacznym stopniu do wywołania tej wojny. W związku z tym, no, jeżeli by coś tam poszło nie tak, to z całą pewnością zostanie to wykorzystane przez Partię Republikańską i być może, że prezydent Biden i w ogóle Partia Demokratyczna przegra przyszłoroczne wybory prezydenckie. Więc tak to widzę. W ogóle odnoszę wrażenie, że ta wizyta prezydenta Bidena była w znacznym stopniu podporządkowana właśnie celom wyborczym, bo wygląda na to, że w przyszłorocznych wyborach prezydenckich prezydent Biden będzie kandydował z ramienia Partii Demokratycznej, bo na razie z ramienia Partii Demokratycznej nie pojawił się żaden kandydat, a już powinien się pojawić, już by trzeba było go lansować. No a na razie się żaden nie pojawił, więc wygląda na to, że prezydent Biden to podporządkował ten wyjazd właśnie, to może nie było to otwarcie kampanii wyborczej, ale miało pewne cechy, zwłaszcza przedstawienie odegrane przez prezydenta Bidena, przepraszam, przez prezydenta Bidena w Kijowie. Jak pamiętamy, kiedy przechadzał się po Kijowie Z prezydentem Zełenskim. Prezydent Zełenski kazał włączyć syreny alarmowe. No i a tu prezydent Biden nawet nie drgnął, tylko przechadzał się dalej, spacerował jak gdyby nigdy nic. No wiedział już jasne, że z Putinem, z zimnym ruskim czekistą, zbrodniarzem wojennym Putinem było wcześniej załatwione, że żadnych wstrętów Putin nie będzie prezydentowi Bidenowi robił. No i nie robił, a te syreny to były po to, żeby tutaj taki epizod heroiczny właśnie w ramach kampanii wyborczej prezydentowi Bidenowi zapewnić. Pan Wojtek Reichel. Panie Stanisławie, doradca prezydenta do spraw bezpieczeństwa Jake Sullivan poinformował, że władze rosyjskie zostały powiadomione o wizycie Joe Bidena w Kijowie na kilka godzin przed jego przybyciem. Czy nie oznacza to, że choć Europa ma nakaz marginalizacji Rosji, USA wciąż traktują ją jak poważne państwo i partnera w rozgrywce mocarstw? Wygląda na to, jakby Joe poprosił Władimira o pozwolenie na przyjazd, a ten się zgodził. No nie tyle może o pozwolenie, ale no miało to pewne cechy takie, bo zgodził się Putin na to, że nie będzie tam żadnych wstrętów czynił prezydentowi Bidenowi na Ukrainie. Dlatego prezydent Biden bez obawy wsiadł w sznelcug, tam jechał chyba 9 godzin w jedną stronę tym sznelcugiem, potem tyle samo godzin wracał z Kijowa do Przemyśla. Także, no i tam w Kijowie spacerował, syreny co prawda zawyły, no ale to wiadomo, że to było częścią przedstawienia. Także to z całą pewnością, no to jest jeszcze jedna ilustracja, jeszcze jeden przykład, że obydwie strony dążą do utrzymania tej wojny w granicach, w pewnych granicach. O czym zresztą mówił sekretarz generalny NATO, pan Stoltenberg, który wyraził obawę, żeby ta wojna nie wymknęła się spod kontroli. No to jak z tego wynika, że na razie jest pod kontrolą. No i mieliśmy właśnie znakomity tego przykład. Pan Andrzej Tomaszewski. Szanowny panie Stanisławie, w moim pytaniu pragnę nawiązać do pańskich sugestii dotyczących umowy między Polską a Ukrainą z dnia 2 grudnia 2016 roku. Pan sugeruje, że to rzekomo rząd polski zobowiązał się do bezpłatnej pomocy Ukrainie jeszcze wiele lat przed wybuchem wojny, przez co Polska stała się niejako sługą narodu ukraińskiego. Z pełnym szacunkiem uważam, że jest to jednak daleko idąca manipulacja.
Odnalazłem bowiem tekst tej umowy w internecie i okazało się, że to po prostu umowa ogólna w sprawie wzajemnej współpracy w dziedzinie obronności, a nie zobowiązanie Polski do darmowej pomocy Ukrainie, jak pan sugeruje. To jednak wielka różnica. Z umowy tej wynika bowiem, że gdyby to Polska została zaatakowana, to wtedy Ukraina powinna świadczyć Polsce takie same usługi, jak Polska świadczy jej obecnie. Nie wiadomo tylko, czy byliby tacy gorliwi jak nasi umiłowani przywódcy, ale to już inna sprawa. Pragnę zaznaczyć, że jestem przeciwny pomocy Ukrainie na takiej zasadzie, jak to jest czynione obecnie. I wkurza mnie, jak różni dziennikarze nierządnych telewizji noszą banderowskie wstążeczki. No akurat nie banderowskie, bo banderowskie to są czarno-czerwone, a oni noszą takie złoto-błękitne. Ale czytam dalej. Ale wolałbym od kogoś takiego jak pan, którego uważam za swojego mentora, bardziej rzetelnych informacji. Można zastanawiać się nad sensem zawierania takich umów, zwłaszcza z Ukrainą, ale tak jak pan to przedstawił, to tak trochę pójście po bandzie. Czy przyznaje się pan do wpadki? Pozdrawiam, dużo zdrowia, nigdy więcej takich wpadek jak ta życzę. No, dziękuję za życzenia, ale nie przyznaję się do żadnej wpadki. Mam nadzieję, że pan przeczytał całą umowę, a nie tylko tytuł, a zwłaszcza artykuł 12 tej umowy, bo tam jest zobowiązanie, co prawda obydwu stron, że będą nieodpłatnie sobie świadczyć pomoc w zakresie, że tak powiem, dostarczania broni, środków bojowych, niebojowych, wojskowych i cywilnych i tak dalej, ale trzeba spojrzeć na kontekst sytuacyjny. Otóż ta umowa została zawarta 2 grudnia 2016 roku. To znaczy, że już wtedy rozpoczęły się przygotowania do tego, co się w tej chwili na Ukrainie dzieje. Już wtedy. No więc w tej sytuacji to tylko pozornie to zobowiązanie z artykułu 12 tej umowy miało charakter dwustronny, bo tak naprawdę ze względu na ten kontekst sytuacyjny to Polska się zobowiązała do świadczenia nieodpłatnej pomocy Ukrainie. Także ja do żadnej wpadki się nie przyznaję, bo tu żadnej, no, z tej umowy wynika to zobowiązanie Polski do bezpłatnego świadczenia pomocy Ukrainie i tyle. No i nie bardzo rozumiem, o co pan ma pretensje. No ale mniejsza o to.
Adam Warszawski. Panie redaktorze, ja jeszcze raz w kwestii ostatniego pytania, w którym dociekałem, dlaczego pan radziłby akurat prezydentowi Zełenskiemu, by nie dopuścił do wojny, skoro to nie on, a Putin ją zaczął. Pańska odpowiedź była taka, że lepsze byłoby dla Ukrainy oddać Krym i dwa obwody ługański i doniecki, zamiast bić się na wojnie do ostatniego Ukraińca. I tutaj muszę panu wytknąć błąd. Otóż często cytuje pan słowa o tym, że trzeba wybierać między alternatywami istniejącymi. Tymczasem pan odwołał się do alternatywy nieistniejącej. Przypomnę, że tak zwane ultimatum Ławrowa z grudnia 2021 roku nie zawierało tego, o czym pan mówi, jako pokojowym rozwiązaniu i uniknięciu wojny. Zawierało natomiast między innymi wycofanie amerykańskiej broni nuklearnej z Europy oraz, co jeszcze istotniejsze, wycofanie wojsk i instalacji NATO do granic sprzed rozszerzenia w 1999 roku. Tak więc pomijając fakt, że sam Zełenski nie miałby dużo do powiedzenia w kwestii tego ultimatum, uniknięcie wojny skutkowałoby między innymi zgodą na status bliskiej zagranicy dla Polski. No więc jak niby można było uniknąć tej wojny? I czy w związku z tym pana obraz Rosji jako racjonalnego partnera do rozwiązań pokojowych nie jest fałszywy, skoro ich warunki były w istocie nie do realizacji? No, drogi panie, ultimatum Ławrowa zostało przedstawione, jak pan tutaj zauważa słusznie, w grudniu 2021 roku, a więc w 6 miesięcy po spotkaniu, po dwukrotnym spotkaniu prezydenta Bidena z prezydentem Putinem. Ten stan napięcia gwałtownie zaczął narastać właśnie po tym spotkaniu. Co z tego wynika? Wynika z tego, że prezydent Biden musiał powiedzieć prezydentowi Putinowi coś takiego, no, że ten uznał, że nie ma innej rady, jak tylko podjąć próbę rozwiązania tego dylematu siłą. Co mógł zrobić prezydent Zełenski? Prezydent Zełenski mógł działać wcześniej, jeszcze przed spotkaniem prezydenta Bidena z prezydentem Putinem. W ten sposób mógł uniknąć wojny i bardzo możliwe, że wtedy żadnego, gdyby prezydent Zełenski powiedział, że no oni nie są, że Ukraina nie jest gotowa do prowadzenia wojny do ostatniego Ukraińca, to być może i prezydent Biden inaczej by przemawiał.
Proszę pana, no tu się odwołam do takiego ewangelicznej przypowieści w wykonaniu samego Pana Jezusa. Otóż Pan Jezus kiedyś tam powiedział, że jeżeli dwaj królowie prowadzą ze sobą wojnę, no to co robią? Najpierw siadają i tam obliczają, szacują, czy ten, co ma 10 tysięcy żołnierzy, może stawić czoła temu, który idzie tu z 20 tysiącami. No i kiedy dochodzi do wniosku, że nie bardzo, to wysyła poselstwo, kiedy tamten jest jeszcze daleko. Kiedy tamten jest jeszcze daleko. Więc moim zdaniem wojny można było uniknąć. Polska nie miała z tym nic wspólnego, dlatego że Polska nie stałaby się bliską za granicą. Rzeczywiście Putin licytował bardzo wysoko, ale to przypominam, dopiero po dwukrotnym spotkaniu w czerwcu i lipcu 2021 roku z prezydentem Bidenem. Co mu prezydent Biden wtedy powiedział? No chętnie bym się dowiedział tego, bo to by wiele rzeczy wyjaśniało, ale z pewnością powiedział mu coś takiego, że Putin doszedł do wniosku, że nie tylko zostało wysadzone w powietrze strategiczne partnerstwo z NATO, no bo one zostało wysadzone w powietrze już pod koniec roku 2013, ale że zostały wysadzone w powietrze porozumienia paryskie z 1997 roku. No, ponieważ zaczął licytować tak, i to ultimatum Ławrowa wyglądało tak, jakby już tych porozumień paryskich nie było. No więc myślę, że powiem na koniec tak, że lepiej jest, jeżeli już nie ma innego wyjścia, żeby się samemu sprzedawać, niż żeby komuś dawać licencję na sprzedawanie mnie. Polska zrobiła to głupstwo w 1939 roku, kiedy dała Wielkiej Brytanii licencję na frymarczenie polską. Drogo za to zapłaciła w Jałcie. No a wygląda na to, że prezydent Zełenski zrobił to samo. No to teraz na Ukrainę spadają bomby. To tak jest. <laughs> Jeżeli ktoś podejmuje ryzyko, no to musi potem się liczyć z konsekwencjami tego ryzyka, tej decyzji.